Gazetka promocyjna Lidla dostępna od dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego stycznia. W tym tygodniu możemy kupić wiele produktów o tematyce walentynkowej, między innymi pościel, piżamy czy prześcieradła. Nie zabrakło także sprzętów do kuchni i sprzętów do majsterkowania. Lidl przygotował także specjalną ofertę dostępną jedynie na stronie internetowej. Bawełniane piżamy damskie i męskie. Znajdziemy także dwuczęściowe piżamy dziecięce. Walentynkowa pościel z bawełny czy poduszka dekoracyjna. Nie zabrakło także pościeli satynowej czy prześcieradeł z jerseju. W tym tygodniu znajdziemy także wiele produktów, które z pewnością przydadzą się do wyposażenia wnętrz, a tam ramki na zdjęcia, świece zapachowe czy zasłony. W promocyjnych cenach dostępne są także wygodne ubrania. Wiele produktów, które przydadzą się w każdej kuchni, takie jak czajnik elektryczny, mikser czy naczynie do zapiekania. Taniej kupimy także garnki, patelnie czy różnego rodzaju małe sprzęty, które przydadzą się w kuchni.
Znajdziemy także produkty, które posłużą, by utrzymać porządek w domu, na przykład deska do prasowania czy mop. Lidl przygotował także szeroką ofertę promocyjną dla majsterkowiczów na sprzęty, które z pewnością przydadzą się w garażu, w warsztacie czy ogrodzie. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych promocji.